Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji ZPP, w której zajmiemy się naszym systemem podatkowym i naszą propozycją jego zmiany. Przebieg konferencji będzie mniej więcej wyglądał w ten sposób, że na początku trochę ja powiem, ale bardziej tak dla poddzierżenia rozgaworu, a nie merytorycznie. Potem Paweł Dobrowolski powie o tym, co nam grozi, czyli o długu publicznym Polski, między innymi dlaczego ten system podatkowy trzeba zmieniać z powodu właśnie tego długu, a następnie Mariusz Pawlak przedstawi naszą propozycję, w jaki sposób należałoby ten system podatkowy zmienić. Potem zaś odbędzie się dyskusja, którą będzie prowadził Tomasz Wróblewski, jak zmienić ten system podatkowy. Więc ubiegły tydzień był dość ciekawy i niespodziewany.
W pierwszej części powiedzą tekst, potem jeszcze będą dyskutować jakby.
Pierwsze to mamy raport Komisji Europejskiej. 46 miliardów strat z tytułu CIT. Tyle jest wyprowadzane pieniędzy za granicę według Komisji Europejskiej. Następnie jest Komisja Europejska krytykuje Polskę, twierdząc, że mamy jeden z najgorszych systemów ściągania podatków.
Przechodziła to ja nie będę krzyczał. Ja już uważam, że dwie takie gazetki tu przyniosą.
I trzecia rzecz, która się w ubiegłym tygodniu ukazała, a to jest raport Pricewaterhouse, że straty z tytułu karuzel VAT-owskich w Polsce wynoszą 53 miliardy, 3% PKB. Po czymś takim w każdej firmie, jaka jest na świecie, gdyby wyszło, że dyrektor finansowy tejże firmy bądź księgowy dopuszcza do takich historii, zostałby natychmiast zwolniony.
Nie chce im się.
Natychmiast. Tego samego dnia. Natomiast to, że my zatrudniamy pana Szczurka, to nie dość, że nie został zwolniony, to urządza sobie szopkę pod tytułem Loteria Paragonowa, żeby złapać kwiaciarkę na Kazimierzu w Krakowie lub w Warszawie kioskarza, że nie wydał paragonu na 15 groszy, tak? No to są rzeczy, no, w moim przekonaniu jakby przerażające. W związku z tym i te karuzele, oczywiście to nie tylko rząd polski jest winien tym karuzelom. Główna przyczyna tych karuzel podatkowych to jest ta stawka zerowa przy eksporcie, tak? Ale wpływ ma też to, że większość polskich urzędników skarbowych zajmuje się rozliczaniem PIT-u emerytów i zanim taka spółka karuzelowa, że oni w ogóle wykryją, że ona istnieje, to jej już po prostu nie ma, a prezesa tejże spółki znajdują pod płotem gdzieś w Koszalińskim pijanego i nic mu już nie można zrobić, jak również gry na tych różnych stawkach.
Ale główny przyczynek, że te karuzele nam się tutaj zlatują w zasadzie z całego świata, jest totalna niesprawność naszego aparatu skarbowego, który, jak mówię, zajmuje się rozliczaniem PIT-ów, emerytów, zamiast ścigać nie przedsiębiorców, bo to nie są przedsiębiorcy, tylko to są przestępcy, to są normalne grupy przestępcze i skala tego jest olbrzymia, dlatego uważamy, że chociażby podając te trzy informacje z ubiegłego tygodnia, że zmienianie tego systemu jest, czy pudrowanie go jest bezsensowne. To nie jest tak, że przyjdzie PiS, da lepszych urzędników i to się zmieni. Skąd on ich niby weźmie? To po pierwsze. A po drugie, czy oni nagle się tak zmienią, bo będzie inna władza? Bardzo wątpię. Zawsze łatwiej będzie złapać właściciela sklepu z warzywami, warzywniaka, niż poważną jakąś poważną grupę przestępczą, bo ich się po prostu będą bali. A wyzwania przed nami stoją olbrzymie. Borykamy się jakby z wieloma problemami. Potrzebny jest nam system podatkowy prorozwojowy, system podatkowy, który nie będzie jakby blokował naszego rozwoju, który umożliwi jakby to, żeby Polacy więcej zarabiali, bo tymi metodami, które nas w tej chwili raczy klasa polityczna, czyli ciągłe to podwyższanie płacy minimalnej, to do niczego istotnego nie dojdziemy. I ten nasz system spełnia te kryteria. My oparliśmy go na takim projekcie, który w 2001 roku stworzył w Centrum Adama Smitha pan Krzysztof Dzierżawski. Natomiast no, ten czas, który upłynął od tamtego czasu, no on posiada dość kilka istotnych modyfikacji tego systemu. Ja wspomnę, będziemy oczywiście najbardziej atakowani za dwie. Pierwsza to jest, że nie przewidujemy w tym naszym systemie obniżenia całkowitych kosztów pracy. Znaczy koszty pracy w Polsce są tak olbrzymie, że jakiekolwiek ich obniżenie w sensie tej globalnej sumy funduszu płac powoduje katastrofę finansów publicznych. Znaczy nikt rozsądny i odpowiedzialny nie jest w stanie obniżyć dzisiaj całkowitego funduszu płac. My zmieniamy strukturę tylko tego, fundusz płac nadal pozostaje taki, jaki jest, to znaczy jeżeli przedsiębiorca wydaje na pracownika 5000 zł miesięcznie, to on dalej w naszym systemie będzie na niego 5000 zł miesięcznie wydawał, z tym, że zmienimy strukturę tego strumienia tych pieniędzy, to znaczy pracownik dostanie, dzisiaj dostaje 3000 na rękę, będzie dostawał 3750, tak? A 1200 zamiast 2000 pójdzie do rządu.
Świetną ma pan muzykę. Tyle pójdzie do rządu i za to będziemy atakowani. Kilka jest powodów, że zrobiliśmy tak. Jeden to są, nie ukrywam, względy polityczne. Jest to bardziej strawny politycznie wtedy projekt dla klasy politycznej. To jest pierwsze. Drugie to, o czym powiedziałem. Z uwagi na strukturę przychodów do budżetu w tej chwili, obniżenie funduszu płac no jest nierealne praktycznie. No musielibyśmy tak wysoko postawić inne podatki, że byłby bardzo duży problem. Trzeci też to jest ten element prorozwojowy w tym. Jeżeli wypłynie 25% pieniędzy więcej na rynek, to wszyscy na tym zarobimy. Znaczy wzrost gospodarczy jest najlepszym programem socjalnym, najlepszym programem przeciwko bezrobociu, najlepszym programem demograficznym i w ogóle najlepszym programem. W przypadku, oczywiście ta psychologia konsumencka powoduje, że pierwsze 2-3 lata to jest realizacja takich odłożonych marzeń, czy tam remont ogródka, czy remont pokoju, ale potem zaczynają się oszczędności i to bardzo pozytywny wpływ miałoby na gospodarkę. To jest pierwszy, co będziemy, myślę, atakowani to przez naszych, tutaj akurat. Przez cudzych będziemy atakowani za podatek, który nie jest istotnym podatkiem, ale budzi zawsze największe emocje, bo z tego żyją doradcy podatkowi, czyli podatek CIT. W Polsce, jak Państwo, zapewne większość z Państwa wie, ponad 60% firm nie płaci podatku CIT, a niektóre z tych firm są takie, mają know-how, że od 20 lat go nie płacą i od 20 lat działają na stratach. Także to jest wybitna, wybitna jakaś technologia. I my taki podatek chcemy wprowadzić. No i on oczywiście spotyka się z huraganowym atakiem doradców podatkowych, no bo w przypadku takiego podatku oni są niepotrzebni. Oni przytaczają najróżniejsze argumenty. Najbardziej mi się podoba taki argument, który chyba pierwszy przytoczył pan Mirosław Barszcz, który powiedział, że jak się wprowadzi podatek od przychodu dla korporacji, to Biedronka będzie sama łowiła śledzie, sama je patroszyła, sama pewnie przybierała pomidorami i w ramach integracji pionowej, żeby nie płacić za te poszczególne rzeczy. W naszym przekonaniu jest to absolutnie niemożliwe, ale mniejsza z tym. Ja teraz oddam głos Pawłowi Dobrowolskiemu, który powie nam o stanie naszych finansów publicznych, bo to jest, wydaje mi się, wielkie zagrożenie i nowy system podatkowy ma też spowodować to, żeby tych wpływów do budżetu było więcej, żebyśmy mogli ten dług publiczny zmniejszać. No i warto się za to wziąć, bo lepiej robić rzeczy wtedy, kiedy nie jesteśmy do tego zmuszeni. Podatku.